Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Maciek Matwiej i witam w kolejnym odcinku na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Dzisiaj omówię dla Państwa logotyp herb Zagłębia Sosnowiec. Zapraszam. Zagłębie Sosnowiec. Klub piłki nożnej Sosnowca, założony w tysiąc dziewięćset szóstym roku, czterokrotny wicemistrz Polski, czterokrotny zdobywca Pucharu Polski. Swoje mecze rozgrywa na wysłużonym, ale zasłużonym Stadionie Ludowym. Dopowiem, że od września dwa tysiące dziewiętnastego roku trwają prace budowlane kompleksu, który będzie się nazywał Zagłębiowski Park Sportowy i to właśnie tam będzie nowy dom, nowy stadion Zagłębia Sosnowiec. Zanim przejdę do omówienia logotypów herbów Zagłębia Sosnowiec, warto przytoczyć kilka dat, które wpłynęły na właśnie dzieje piłkarstwa w mieście. Tak, szanowni Państwo, w tysiąc dziewięćset szóstym roku dochodzi do powołania klubu sportowego Milowice, przy hucie właśnie Milowice. Dopowiem, że Milowice to obecnie dzielnica w granicach miasta. Kolejne daty i ten klub będzie ewoluował, będzie się zmieniał organizacyjnie, będzie się przeistaczał, ale kolejne daty, które wynikają z, można powiedzieć, z ewolucji naturalnej piłkarstwa w tym mieście, to tysiąc dziewięćset osiemnasty rok i powołanie Towarzystwa Sportowego Wiktoria. Rok później, w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku dochodzi do założenia Klubu Sportowego Sosnowiec i to właśnie te dwa kluby po połączeniu w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku założą Sosnowieckie Towarzystwo Sportowe Unia, która stanie się protoplastą obecnego Zagłębia Sosnowiec. Kolejne ważne daty, szanowni Państwo, to tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok, kiedy to po zawierusze spowodowanej drugą wojną światową piłkarstwo zaczyna się odradzać pod nazwą Robotniczego Klubu Sportowego. Ten twór nie przetrwa długo, bo jeszcze w tym samym roku pieczę nad klubem przejmie wojsko i pod nazwą Rejonowej Komendy Uzupełnień klub dokończy sezon. Kolejna ważna data, szanowni Państwo, w dziejach piłkarstwa sosnowieckiego to oczywiście tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty rok, kiedy to pieczę nad klubem przejmuje branża hutnicza. Powstaje wtedy właśnie Stal Sanok, zakładowy klub sportowy. I ten twór przetrwa do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, kiedy to piłkarstwem sosnowieckim zaopiekuje się możniejszy patron, bardziej wpływowy patron, czyli branża górnicza. Od tego roku właśnie datujemy na mapie historii, na mapie piłkarstwa polskiego klub pod nazwą Górniczy Klub Sportowy Zagłębie Sosnowiec. Ten klub przetrwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, kiedy to po transformacji popadnie w ogromne problemy finansowe, ogromne problemy organizacyjne. Po różnych emanacjach organizacyjnych Klub będzie ogłaszał upadłość, będzie się podnosił i tak w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku powstanie jako Sosnowieckie Towarzystwo Sportowe Zagłębie Sosnowiec, aby w dwa tysiące pierwszym roku zawiązać sportową spółkę akcyjną, a od dwa tysiące czwartego roku Zagłębie Sosnowiec występuje jako właśnie spółka akcyjna. Szanowni Państwo, zanim przejdę do omówienia poszczególnych logotypów, poszczególnych herbów, warto wyjaśnić jedną kwestię. Czy znaki klubów sportowych, znaki organizacji sportowych powinniśmy nazywać herbami? Ja ten temat poruszyłem w jednym z odcinków, więc nie będę się dzisiaj rozwodził. Podlinkuję Państwu tutaj moje stanowisko na ten temat. To powiem, że nie jestem ortodoksyjnym heraldykiem i naprzemiennie wykorzystuję nazwę logotyp, znak sportowy czy herb. Także bardzo chętnie, bardzo serdecznie zapraszam Państwa do, do zapoznania się z, właśnie z moim stanowiskiem. Dopowiem również, że bazą dla dzisiejszego mojego odcinka była doskonała monografia napisana przez pana Jacka Skutę pod tytułem Zagłębie Sosnowiec, historia piłki nożnej, wiara, która przetrwała. Bardzo świetnie napisana, bardzo dobrze skrojona monografia. Widać, że pan Jacek Skuta doskonale czuje klub, w którym grał, w którym udało mu się również zadebiutować na boiskach Ekstraklasy. Także panie Jacku, serdecznie gratuluję tej pozycji. Szanowni Państwo, przejdźmy w takim bądź razie już do pierwszego znaku. Tutaj muszę Państwu dopowiedzieć, że nie będę omawiał tych znaków, które nie są znane tak naprawdę, które nie pojawiły się w historiografii, które nie przetrwały próby czasu. Ja wiem, że pojawiają się na różnych stronach, w różnych publikacjach próby odtworzenia tamtych znaków, ale one są tylko i wyłącznie no właśnie próbą odtworzenia. One nie mają swoich źródeł w historiografii, więc ja nie będę im poświęcał czasu. Nie neguję tego, że ktoś próbuje odtwarzać, szanuję tę pracę, ale ja się jako historyk koncentruję na tych źródłach, które mam i te źródła przedstawiam. I dlatego rozpoczynam omówienie logotypów klubów sosnowieckich od tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku, od tego logotypu, kiedy powstaje Sosnowieckie Towarzystwo Sportowe Unia. I widzimy tutaj, ja będę sięgał wzrokiem do ekranu mojego telefonu. Państwo widzicie te przygotowane przeze mnie prezentacje po mojej lewej stronie. I tak na pierwszej widzimy właśnie tę historyczną odznakę z historycznym trójzębem, bardzo charakterystycznym, w kolorach czerwono-zielono-białym. I tutaj warto poświęcić tym barwom troszeczkę czasu, bo, bo one mówią dużo o właśnie dziedzictwie tego sosnowieckiego piłkarstwa. Szanowni Państwo, kolor czerwony wziął się właśnie z z wkładu klubu sportowego Sosnowiec. Kolor zielony to nic innego jak barwy Towarzystwa Sportowego Wiktoria, a biały kolor to kolor właśnie tej unii, tej zgody, która powstała po połączeniu. I ten właśnie biały kolor ma, miał jednoczyć to zwaśnione wcześniej środowisko piłkarskie. Ten logotyp, szanowni Państwo, w podstawowej wersji był, był wykorzystywany jako tylko ta tarcza herbowa z zwieńczonym skrótem S T S. Ten laur, który Państwo tutaj widzicie, który okala tę tarczę herbową, to nic innego jak tylko taki symbol paradny, bo Państwo tu widzicie po prostu ten herb jako odznaka, jako wpinka, która została wydana czy odtworzona na jubileusz. Ten herb przetrwał do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i on jeszcze wróci, za chwileczkę sobie o nim pomówimy w emanacji innego znaku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, kiedy piłkarstwo sosnowieckie otrzymuje możnego patrona w postaci branży hutniczej, dochodzi właśnie do zawiązania klubu pod nazwą Stal Sanok i tu widzimy pierwszy herb z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. To nic innego jak, na, do, jak nawiązanie do znaku towarowego branży, e, inicjału litery S niebieskiej na żółtym polu okręgu, to wszystko z białą obwolutką i niebieską tarczą herbową. Bardzo popularny dla tej branży, dla klubów z tej branży herb. Ten herb przetrwa do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku, kiedy to władze piłkarstwa postanawiają nawiązać do tradycji, nawiązać do klubu Protoplasty, czyli do Unii. To bardzo ładny gest dla tej ciągłości piłkarstwa w Sosnowcu i właśnie wtedy zaproponowano przywrócenie tego trzykolorowego trójzębu z napisem K S Stal. Ten herb przetrwa do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, kiedy to, tak jak powiedziałem wcześniej, patronem staje się branża bardziej wpływowa, bardziej można, czyli branża górnicza. W gabinetach byłe, przyszłego sekretarza Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, czyli w gabinetach Edwarda Gierka, zapada decyzja po właśnie burzy mózgów, żeby klub nazwać Zagłębie, Zagłębiem Sosnowiec. Były propozycje również, aby klub nazywał się Górnik, ale pan Edward Gierek nie chciał przystać na taką propozycję. Twierdził, że będzie to odnośnik do sąsiada, możnego sąsiada, potentata wtedy na polskich stadionach, czyli do Górnika Zabrze. Pan Edward Gierek, który bardzo mocno wspierał sosnowiecki klub i to nie jest mit, to jest fakt, szanowni Państwo, bardzo mocno pomagał organizacji, również brał udział tutaj w, można powiedzieć, w zaprojektowaniu nazwy i nie wiemy, czy nie logotypu. Logotyp się wprawdzie nie zmienił, on przeszedł tylko i wyłącznie, nazwijmy to taki lekki lifting, bo na wierzchołkach tego trójzębu pojawia się właśnie, pojawiają się litery ze skrótu, czyli G K S, Górniczy Klub Sportowy. W centralnej części widzimy nazwę Zagłębie, a u dołu pojawiają się młotki górnicze, które mają podkreślać właśnie tę więź do, do patrona, do branży górniczej. Ten logotyp przetrwa do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Umówmy się, te cezury czasowe na tych logotypach są bardzo płynne, szanowni Państwo. No, na dokumentach czasami wykorzystywane były nowe już logotypy, na pieczęciach, które te dokumenty, którymi te dokumenty zostały podbijane, były jeszcze stare, więc te, te daty są bardzo ruchome i nie możemy tutaj do nich przywiązywać dużej wagi. Ale w, w około tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku Zagłębie zaczyna wykorzystywać nowy logotyp. Tutaj widzimy ten logotyp na tarczy herbowej rytu hiszpańskiego, powiedziałby heraldyk. Na czarnym polu widzimy złote litery z napisem G K S Zagłębie i to, co najważniejsze, to co zmienia wizerunek w porównaniu, w porównaniu do tego wcześniejszego, to dochodzi nazwa miasta i pełna tarcza herbowa to właśnie G K S Zagłębie Sosnowiec. Oczywiście pozostaje charakterystyczny trójząb z charakterystycznymi trzema barwami. Ten logotyp przetrwa do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, kiedy to klub zaproponuje wizerunek, który tarczy, który jest nawiązaniem do odznaki, szanowni Państwo, z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, odznaki paradnej wydanej na, na właśnie jubileusz sześćdziesięciolecia klubu. I widzimy tutaj ten charakterystyczny trójkąt z ciętym lewym rogiem. Heraldyk powiedziałby z prawym rogiem, bo, bo heraldycy zawsze badają tarcze herbowe, proszę pamiętać, od strony rycerza. Heraldyka to nauka, która jest bardzo mocno powiązana z turniejami rycerskimi i właśnie specjaliści od heraldyki zawsze opisują, blazonują herby od strony rycerskiej, więc powiemy, że ten znak jest ścięty z lewej strony, a heraldyk powie, że od prawej strony heraldycznej. Ale nie o tym, nie o tym. Szanowni Państwo, co widzimy na tym znaku? Oczywiście charakterystyczny, przepraszam, trzykolorowy trójząb z napisem G K S, młotki górnicze, u góry nazwa Zagłębie, po boku, po skosie nazwa miasta Sosnowiec, u dołu narożnik jest charakterystycznie przekręcony w lewą stronę. Ten logotyp przetrwa, szanowni Państwo, do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy to klub pożegna się z możnym patronem w postaci branży górniczej, popadnie w ogromne problemy organizacyjno-finansowe, to co powiedziałem wcześniej, ale przywróci również, czy zmieni, zmieni w logotypie nazwę i zmieni logotyp, wykasuje ten człon górniczy z nazwy, wykasuje również inicjał G z herbu i mamy tylko trójząb z napisem K S Zagłębie. Ten logotyp przetrwa tylko trzy lata. Po dwóch latach, można powiedzieć, takiej ogromnej zawieruchy i z nazwami, i, i z finansami struktur piłkarskich w Sosnowcu, dochodzi do powołania Sosnowieckiego Towarzystwa Sportowego Zagłębie Sosnowiec i tutaj od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku do dwa tysiące pierwszego roku klub przedstawi dwa wizerunki herbowe. W pierwszej części tego okresu widzimy trójkąt trzykolorowy nawiązujący do barw klubu, wpisany na okrąg piłki, a to wszystko z otokiem zielonym i z białym napisem Zagłębie Sosnowiec. Po kilku latach klub zacznie się identyfikować innym znakiem, czyli pożegna się z piłką i z charakterystycznym zielonym otokiem. Pozostanie tylko trójkąt nawiązujący do tego historycznego trójzębu, w barwach oczywiście klubu i z napisem u góry S T S Zagłębie. W dwa tysiące pierwszym roku, kiedy dochodzi do powołania sportowej spółki akcyjnej, klub nawiązuje do tego wcześniejszego z okresu S T S-u i przywraca wizerunek godła klubu na piłce. To również nawiązanie do, do tych sekcji autonomicznych, które powstawały w tamtym okresie, bardzo mocno związanych z daną dyscypliną. I tutaj widzimy właśnie nawiązanie do, do futbolówki. Pozbyto się z tego herbu skrótu S T S i na szczęście nie dodano skrótu S S A. Ten logotyp przetrwa do dwa tysiące ósmego roku, kiedy to poznamy tę odsłonę herbu, który znamy do dnia dzisiejszego, czyli właśnie nawiązania do tego historycznego wizerunku odznaki z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Ten herb zostaje troszeczkę zmieniony i widzimy, i widzimy, że dochodzi rok powstania klubu, czyli tysiąc dziewięćset szósty rok. Po drugim skosie oczywiście nazwa Sosnowiec, w głównej części godło bez zmian, czyli trzykolorowy trójząb i to wszystko wieńczy u góry nazwa Zagłębie. Cała tarcza oczywiście na czarnym polu tarczy i ten klub, to co powiedziałem, przetrwa do dnia dzisiejszego, aczkolwiek pojawiają się, szanowni Państwo, w internecie różne emanacje. Sam widziałem chociażby na takim nośniku jak Wikipedia gdzie widzimy ten wizerunek klubu, ale z młotkami górniczymi, więc no, klub nie identyfikuje się, że, znaczy nie, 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 nie ustosunkował się nigdzie, że jest to zły wizerunek, nie zmienia, więc no, nie do końca wiem, jak się do tego ustosunkować, ale, ale mamy taką tutaj rozbieżność. Myślę, że to, to jakiś taki prywatny przez kogoś zaprojektowany wzór, który został dodany na Wikipedii i, i, no i zaimplementował się w sieci, tak bym to nazwał. Na koniec, szanowni Państwo, kilka herbów, nazwijmy to tak, sekcji związanych z szeroko pojętym środowiskiem Zagłębia Sosnowiec. I tutaj widzimy cztery logotypy, dwa z sekcji hokejowej, dwa klubu koszykarskiego. No dopowiem, że te sekcje są bardzo mocno utytułowane. Sekcja hokeja pięciokrotnie zdobywała Mistrzostwo Polski, sekcja koszykówki dwukrotnie. Te dwa pierwsze od lewej strony to, to właśnie logotypy związane z klubem hokejowym. Szczególnie ten drugi jest bardzo, bardzo mocno nacechowany takimi elementami związanymi z dyscypliną. Widzimy tutaj tarczę, ten charakterystyczny trójząb oparty o dwa skrzyżowane kije hokejowe. To wszystko związane nazwą Zagłębie Sosnowiec i pięcioma gwiazdkami, które mają charakteryzować właśnie zdobyte tytuły mistrzowskie. Dla, dla mnie jednym z najlepszych jest ten trzeci z koszem, z siatką kosza właśnie w barwach klubowych. Tutaj mamy pięknie wpleciony, także grafik odrobił lekcję, pięknie wpleciony trójząb Zagłębia Sosnowiec, także chylę czoła, bardzo dobrze zaprojektowany logotyp. Ten czwarty to oczywiście też mocne nawiązanie do dyscypliny, piłka koszykarska w barwach Zagłębia Sosnowiec. I na zakończenie projekty logotypów działających w strukturach właśnie różnych organizacji. Tutaj chciałem Państwu przedstawić ten pierwszy od lewej, czyli logotyp biznes klubu Zagłębia Sosnowiec. Bardzo fajnie zaprojektowany, złoty na czarnym polu, widać tak, taki wydźwięk paradny, wydźwięk bardzo, bardzo dobrze przemawiający do biznesu. Niezrozumiałe jest dla mnie tylko podanie roku powstania tysiąc dziewięćset szóstego. Ja wiem, że autor miał na myśli powstanie klubu, ale klub biznesu nie powstał w tym roku i jest to wprowadzanie w błąd i myślę, że można było sobie po prostu to podarować, bo w tysiąc dziewięćset szóstym roku nikt nie myślał jeszcze o Biznes Club Zagłębie Sosnowiec, więc myślę, że jest to błąd rzeczowy, ale do usunięcia tak naprawdę. Drugi herb po prawej stronie to herb Akademii imienia Włodzimierza Mazura, ikony klubu Sosnowca. Tutaj widzimy w centralnej części oczywiście charakterystyczny herb Zagłębia Sosnowiec. To wszystko wpisane w czerwoną, w czerwone pole tarczy herbowej ze złotą obwolutką.
Szanowni Państwo, to tyle w dzisiejszym odcinku. Serdecznie Państwu dziękuję. Dziękuję również za pomoc w nakręceniu tego odcinka Adamowi Walczakowi, bardzo wiernemu kibicowi Zagłębia Sosnowiec. To właśnie dzięki niemu mogę dzisiaj przywdziać dla Państwa tę koszulkę, z, oryginalną meczową koszulkę z sezonu dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Także Adamie, serdeczne podziękowania. Jeszcze raz dziękuję. Zapraszam do moich wcześniejszych produkcji na kanale Herby, Flagi, Logotypy, które dotyczą, czy które poświęciłem właśnie znakom sportowym. Przypomnę, że pojawił się już w moim cyklu opis herbów Miedzi Legnica, opis herbów Zagłębia Lubin, czy chociażby opis flagi olimpijskiej. To tyle. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam i do zobaczenia.